Cześć, czołem, z tej strony Ceglus i tutaj zaczynamy gierkę Eksplodujące Kotki plus 18. Zrobię taki tutaj pokaz reguł, rozgrywki całej i zobaczycie, na jakiej zasadzie to wszystko funkcjonuje, jak to wygląda i tak dalej. Okej, to zaczynamy. Gramy tutaj o, Roxana jeszcze nie wie, o jej Kinder Niespodziankę. Wygrany bierze Kinder Niespodziankę. <laughs> Przegrany zabawkę albo coś takiego zrobimy.
Nie chcę.
O Kinder Niespodziankę jest wojna.
Kinder Niespodzianka jest moja.
Tak, okej. Mam tutaj talię. Mam połączoną talię. Mam połączoną talię? Nie, nie mamy połączonej talii z kotkami imprezowymi. Dobra, nie mamy, okej. Okej, to wytłumaczę normalnie. Mam tutaj trzy bomby, tak? Jest nas tylko dwójka, dwie osoby, także zostaje tylko jedna bomba. Reszta bomb idzie gdzieś out. Jeżeli będzie trzech graczy, to jedna bomba dodatkowa będzie trafiała tutaj do naszej talii. Także czym więcej graczy, tym więcej bomb. Każdy gracz, jak widzicie, dostaje jedną zieloną kartę na start. I tam były dwie czy jedna karta? I dwie karty, tak?
Jedna.
I jedna karta idzie tak jakby tutaj do naszej talii. Reszta kart robi out zielonych. Zaraz zobaczę, czy jeszcze jakieś zielone zostały. Tak, jedna jeszcze zielona. Okej. Okej, talii już zielonych nie ma. No to tak, co zaczynamy? Jak zaczynamy, to tasujemy karty. Tasujemy karty. Prócz, pamiętajcie, prócz zielony, prócz bomby, nie? Czarnej tutaj karty tej bomby eksplodującego kotka za Chiny na razie nie tasujemy, ponieważ inny gracz by dostał tą bombę, no i by to automatycznie przegrał, co jest bez sensu w ogóle. Rozdajemy 7 kart. Masz już 7? Raz, dwa, trzy, cztery.
Mhm.
7, ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7.
A nie, nie mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze jedno.
7. I jeżeli rozdaliśmy po 7 kart, po 7 kart i ósma to jest zielony kotek, to wtedy eksplodujący kotek wjeżdża do naszej talii i oczywiście tą talię trzeba przetasować dokładnie. Ok. Talię kładziemy tutaj na kubkę. No i jedziemy tutaj. Zaraz zobaczymy, jakie mamy tutaj karty. Karty są następujące. O cholera, dosyć słabe, chyba jedne z najsłabszych, jakie mi tutaj się zdarzyło dostać. Ok, karty mamy takie. Jak widzicie, mamy parki, ale to zaraz wam powiem, o co chodzi z tymi parkami. Także Roxana zaczyna, bo tak zawsze ogólnie robimy, że Roxana zaczyna. Karty, które wystawiamy, kładziemy przy talii, przy naszej talii głównej i tutaj jest ten cały atak. Co kryje przyszłość? Ta karta powoduje efekt taki, że trzy karty z wierzchniej talii Roxana będzie sobie mogła zobaczyć, ujrzeć, nie pokazując nam tego, co tam się znajduje. Także Roxana sobie zobacz. I teraz, jeżeli spojrzała, to może wziąć te karty, jakie tam chce, lub po prostu jedną kartę i zawsze jedna karta musi być na zakończenie tury. Także Roxana, co robisz?
3.
Czyli ona bierze trzy karty, dwie karty bierze, a trzecią tak jakby kończy turę. Pamiętajcie, dwie karty, bo wie, co się tam dzieje, bo co kryje przyszłość to pokazała. I ostatnią naszą kartę po prostu, bo zakończa swoją turę, bierze. Ok, no to ja posiadając takie karty mogę zrobić takie ruchy. Mogę zrobić przysługę. Przysługę, czarne serduszko. Przysługa polega na tym, że Roxana będzie musiała mi dać kartę, jaką ona sobie wybierze ze swojej ręki. Jeżeli mam trzy takie same karty, tych białych kotków, to wtedy będę mógł sprecyzować, jaką kartę Roxana ma mi dać. Na przykład kartę rozbrój, kartę różową, czyli co kryje przyszłość. Jeżeli tej karty nie będzie posiadała w swojej dłoni, w swojej tutaj talii w dłoni, to ja tracę jakby te karty, po prostu nic się nie dzieje i nie dostaję tej karty. Jeżeli mam taką jedną parkę, to wtedy losowo Roxana będzie mogła mi pokazać tak karty. Ja sobie będę mógł losowo wybrać z poszczególnych kart, które wylosuję. Ok, no to weźmiemy tak, że kładę tutaj karty parka i wezmę losową kartę od Roxany. No powiedzmy tą. Ok, wylosowałem kartę. Dalej jest mój ruch. Robisz tyle ruchów, ile ci się podoba. Możesz dobierać tyle kart, ile ci się podoba. Tylko jest oczywiście coraz większa szansa, że ten eksplodujący kotek wybuchnie. No okej, no to weźmiemy sobie jeszcze przysługę i weźmiemy od Roxany jakąś kartę, którą ona sobie tam wybierze. Ok, Roxana mi wybrała, dała mi tą kartę, wybrała sobie, że chce się pozbyć tej karty. Jak widzicie, mam kolejną parkę i kolejną parkę wybieram sobie tutaj tą. Ok. Jeżeli zakończam turę, wtedy biorę jedną kartę z wierzchni talii. Teraz Roxana. Kolej Roxany, zobaczymy, co zrobi.
Roxana wzięła kartę, włożyła potasuj, czyli nasza talia będzie los tutaj potasowana ładnie i zobaczymy. Wszystko się zmienia, kotek gdzieś tam eksplodujący sobie lata. No i dalej jest tura Roxany. Roxana kończy turę, dobierając kartę. Ok. Teraz. Jak widzicie, mam tutaj ten. Mogę sobie sprecyzować. Jest tutaj trzy te same karty. Mogę sobie sprecyzować, co potrzebuję sobie do talii. No to weźmiemy rozbrój. Kartę rozbrój. I Roxana mi daje kartę rozbrój. Także to chyba wszystko. Nic, jak widzicie, nie mogę więcej zrobić. I biorę sobie tutaj eksplodującego kotka. Wypadł mi eksplodujący kotek. Co się teraz dzieje? Mam tutaj kartę rozbrój. Ale ma farta. <laughs> Karta rozbrój jest użyta. Wkładam ją tutaj do talii, do naszego śmietnika, jak ja to mówię. I teraz mogę wziąć sobie talię i włożyć tą kartę, gdzie mi się podoba. Czyli powiedzmy, oczywiście nie pokazując tutaj, no teraz tak pokazuję, ale nie, Roxana, musicie po prostu schować tą talię i sobie gdzieś tam dobrać, gdzie ona by chciała być, ta karta, i ją kładziemy. Ludzie tam nie powinni patrzeć i eksplodujący kotek gdzieś tam jest, gdzie my już wiemy. No i kończymy turę, już nie dobierając karty, ponieważ nasz kotek eksplodował. Co kryje przyszłość? Roxana oczywiście, co kryje przyszłość? Jak przypominam, trzy karty z talii, z wierzchni patrzy sobie, no i oczywiście wzięła dwie i trzecią zakończając turę.
Trzy biorę.
No i dalej ja biorę kartę i zakończam turę. I Roxana wzięła tutaj kartę i zakończa turę. Czy jeszcze dalej jedziesz?
Nie, koniec.
Zakończyła turę, dobra. Okej, no to ja nic nie mogę za bardzo zrobić. I biorę kartę oczywiście też jedną i kończę turę. Okej, Roxana dobiera kartę i kończy turę. Ja sobie biorę kartę potasuj i tasuję sobie talię, żeby się pozbyć albo wymieszać naszą bombę, bo bomba się gdzieś na pewno zbliżała. Okej. Talia potasowana i biorę jedną kartę i zakończam turę.
Mijam.
Niebieska karta, jak widzicie, jest to karta pomiń, czyli po zakończeniu swojej jakby tury nie musicie dobierać karty tutaj z tej talii, także omijacie po prostu tą jakby to dobieranie karty. No i teraz ja zaczynam. Co kryje przyszłość? Bierzemy trzy karty, nie pokazujemy tutaj Roxanie. No i jak widzicie, karty są bezpieczne, czyli dobieram sobie dwie karty i trzecią kartę i kończę turę. Roxana dobiera kartę, jeszcze raz dobiera kartę, jeszcze raz dobiera kartę i kończy turę.
I kończę.
Dobra, okej. No to ja dobieram kartę i jeszcze dobieram kartę i eksplodujący kotek. Oczywiście mam jeszcze jedną zieloną kartę i chowam tutaj eksplodującego kotka do naszej talii. Czekajcie, schowam. Gdzie by tutaj było? Ok. Schowałem kotka i zaczynamy dalej. Roxana użyła parkę, czyli mogę teraz się nie zgodzić. Czerwona karta, nie zgadzasz się z czymś i robię nie. Roxana, używając tą kartę nie, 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 mówi, że chce tą kartę wziąć, że chce tą jedną kartę losową wziąć, ale ja mam tutaj jeszcze jedną czerwoną kartę i nie zgadzam się z jej wyborem.
Ja też nie.
Roxana mówi tak, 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 ale ja mam oczywiście kartę nie, nie, nie i nie zgadzam się, żeby Roxana mi wzięła tutaj kartę losową z mojej ręki.
I przegrywam.
Czyli Roxana musi dobrać jedną kartę, drugą kartę i kończy turę.
I kończę.
Ja, używając tutaj pomarańczowej karty atakuj, zakończam turę i Roxana musi zrobić dwie tury. Pierwsza tura jest to potasowanie talii i zakończamy. I jedna tura jest zrobiona, jeszcze została jej jedna tura i dobranie karty. Roxana używa tutaj losowania i musi zabrać mi jedną kartę z ręki. I bomba. Roxana albo się może uratować, tak, ma kartę rozbrój i jak widzicie, karta rozbrój jest. I teraz Roxana sobie tam ładuje kartę do talii. Ja tam nie patrzę, żeby nie wiedzieć, gdzie ta karta może być. Ok. Karta została tutaj schowana. No i teraz ja zaczynam turę. 1, 2 i kończę turę.
Roxana tutaj kładzie parkę, także ja muszę wylosować sobie karty i Roxana mi tu zabiera jedną kartę. Jest to karta pomarańczowa, czyli atakuj. I bomba.
I przegrywam.
I Roxana kończy rozgrywkę. Ja wygrywam Kinder Jajo, jak widzicie. Kinder Jajo jest moje. No niestety Roxanie się nie udało.
Moje.
Jeżeli właśnie karty, nie masz karty, rozbrój, także kończysz rozgrywkę, kotek wybucha, no i się kończy rozgrywkę, tak? Także na tym to polega. Zaraz zobaczę, czy jeszcze jakieś działanie tutaj. Nie, no wszystko w sumie pokazałem wam. Także każda karta tutaj już swoją właściwość tutaj pokazaliśmy każdej karty. Trochę mieliśmy tutaj błąd, bo jest karta druga eksplodującego kotka. Nie wiem, jak to się stało. No ale dobra, no i tak pokazaliśmy, na jakiej zasadzie to działa. Pamiętajcie, jedna karta eksplodującego kotka powinna być. Nie wiem, druga mi się tutaj jakoś zapodziała, ale to okej, bo to w sumie nie wydłużyło rozgrywki, tylko skróciło, także bomba wybuchła. Jeszcze takie tutaj jedna uwaga. Jeszcze taka szybka jedna uwaga. Jeżeli macie w kartę atakuj, to druga, jeżeli ktoś wystawił wam kartę atakuj, to drugą kartą atakuj, jeżeli położycie teraz wy, to wtedy to się sumuje i ktoś musi zrobić 4 tury, no 4 tury swoje, także to też jest fajne. Zawsze ta karta zakańcza turę, nie dobierasz karty z stosu, pamiętajcie, nie dobieracie, jeżeli kładziecie tą kartę, nie dobieracie z stosu karty, tylko kończycie turę i ta druga osoba od razu zaczyna swoją tam turę musi zrobić i zawsze pamiętajcie, sumuje się karta na kartę, może się sumować, możecie wstawić również właśnie na tą kartę zawsze swoje nie, czyli nie zgadzacie się z tym, że chcecie to zrobić, no i po prostu jeżeli ta druga osoba nie ma tej karty nie, to ona tam robi te swoje tury. No i co tu jeszcze? To wszystko w sumie. Aha, pamiętajcie jeszcze, my gramy z Roxaną tak, że jeszcze tu wam pokażę 5 tych białych kart. Już wam pokażę na jakiej zasadzie. 5 białych kart tutaj mamy, to mamy, coś tu jeszcze nam brakuje. 5 tych kart. 5 tych kart oznacza, że możesz sobie wziąć, jeżeli użyjesz, możesz sobie wziąć ze stosu tych zmarłych, tych śmieci, losową kartę, jaką wam się podoba i to zawsze też jest fajne ułatwienie i fajny ten. Chyba wszystkie zasady wam pokazaliśmy. Tutaj nic nie jest ciężkiego, jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. Zawsze tutaj wam każdy pomoże. Ja również jestem otwarty tutaj na wasze pytania, nie ma z tym problemu. A w kolejnym odcinku pokażę wam już Kolejną nasze eksplodujące kotki, które tutaj dostaliśmy. Są to eksplodujące kotki impreza, gra do 10 osób, no ale pokażę Wam działanie tych kart. Nie będę tutaj grał, bo wiecie już, jak rozgrywka wygląda, ale pokażę Wam działanie innych kart, jak one zaczynają mieszać tutaj w rozgrywce. Także no to chyba wszystko, także trzymajcie się, cześć, do kolejnego odcinka, pa.